Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku na kanale Simon Pro. Dzisiaj na sam początek, na sam start wam pokażę, że mam trochę nowy sku-, w sensie wylosowałem takiego to bramkarza w saszetce, tego Mbappé i tego piłkarza, ale yy, żeby wam to wynagrodzić, jeżeli to widzicie, że albo trafię sto ósmkę, sto dziewiątkę, sto dziesiątkę, sto jedenastkę i tak sami wiecie, no kogoś możemy tutaj trafić. I teraz na sam start otworzymy tą saszetkę. Mam nadzieję, że będzie Ronaldinho na sto dwunastce i sto dziewiątka Kramarić. Okej. No się spodziewałem trochę lepszej oferty, w sensie lepszego piłkarza, no jakiegoś innego, ale nie będę tutaj narzekał. Mm, jak widzicie, mam tyle już ponad hajsu. Tak. Możliwe, że jeszcze dzisiaj na odcinku yy, wylosuję... A nie, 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 sorry, to nie tu. A, jeszcze tutaj będziemy otwierać, to też wszystko będzie na odcinku yy, z tych różnych piłkarzy. Yy, tutaj mam nadzieję, że trafię, no, Vinicius. No, ale zobaczymy. Tylko na sam start chcę wam pokazać coś. Tak, tak. Dobra. Tutaj, jak mamy taki... A nie, ja już mogę, dobra. Odbierzałem sobie tego już piłkarza. Dobra, i to ten, tak, super. Teraz tyle musimy o to odebrać i trzysta klejnotów. I na sam start za te, bo już mamy tysiąc trzysta trzydzieści pięć, kupimy taką ofertę. O tą o. Na sam start, jakby na początek odcinka nie musimy zagrać żadnego meczyku. I okej, zobaczymy kto. Hiszpania. Yy, F C Barcelona Gavi? Nie, o, jakiś ten. Szczerze tego piłkarza nie znam, ale patrzę, że no chyba, no jest na pewno git. No to co, mamy kolejnego piłkarza do mojej kolekcji. No to już sobie go zamienimy. Patrzcie w ogóle ile mam hajsu, bo też tam, no wiecie, tutaj o, dostawałem. Tutaj przed chwilą dwa miliony odebrałem. Mm. No i co, czekajcie, zmienimy chyba sobie Kamarę, no bo to jest już taki, no sto siedem na razie tutaj, no nie może być. I ciekawe ile, czy teraz jest o wiele, tak, mega, w sensie o wiele bardziej warty ten skład. Ale dobra, sobie jeszcze zagrajmy tu, no jeju, ja nie chcę tutaj wchodzić. Yy, poczekajcie.
Jeżeli już wszystko odebraliśmy, sobie zagramy jeszcze, bo nie zagrałem... Yy, a nie, tutaj wszystko już zagrałem. Nie, dobra, sorry, zapomniałem. Yy, tutaj już, no, wszystko odebraliśmy, teraz tylko tutaj tym będziemy monetki odbierać, ale to już nie na odcinku, bo to no chyba nic nie jest aż tak ciekawego. Dobra, widzowie, wam powiem, bo chciałem taką zrobić niespodziankę, że oto mamy dwieście osiemdziesiąt trzy, bo na, już tyle nazbierałem. Zrobimy dzień i będzie wielki opening tu. Tak, zrobimy spory opening, postaramy się no, wylosować jak zawsze jak najlepszych piłkarzy. Czy nam się to uda? Nie wiem, ale zagramy sobie może dzisiaj tylko jeden meczyk. No bo po prostu to jest taki szybki odcinek, że tak powiem. Ale okej. Yy, już F C Barcelona. Szczerze to sądziłem, że może, ale tam nie, chyba nie było, że Gaviego by mi tak chyba nie mógł wylosować. No ale sądziłem, że może to byłby też Gavi, co nie? Bo on jest w sumie z Hiszpanii, nie? No się nie mylę. No i gra we F C Barcelonie. Dobra, ale już taki się prezentuje nasz skład. No tutaj Messi, Vinicius, nawet bramkarz na fajnych mocach. Ale czy wygra ten typ? Nie wiadomo, więc to, że ma takich dobrych zawodników, nie oznacza, że wygra, no bo ja też chyba, no troszeczkę chyba dobrych mam. Już nie jest to jak kiedyś słaby skład. Ajajaj. Cały czas ktoś ma piłkę, ale nie. Mi się udało. No ja tam chciałem... Chciałem tam podać, ale coś mi nie wyszło, bo dośrodkować próbowałem. Dobra, do Ibrahimowicza. Piłka nie, nam nie wyszła, ale okej. Nic się nie stało. Tutaj cały czas my... Czemu on tak wybił? Niechcący czy coś? Ale cały czas jakby my jesteśmy przy piłce, no ten gracz cały czas nam próbuje po prostu ją odebrać, więc chyba my mamy przewagę. No widzicie. I zaraz powinniśmy chyba strzelić gola. O, i strzela... Ajajaj, sądziłem, no, że jednak nam wyjdzie, ale no jednak nie. Ale okej, okej. Teraz tutaj obiegniemy, tak. O. No, trochę nam nie wychodzi akcja, w sensie, no jak to widzi, ale nie, może nie, jednak nie wyszła akcja, no bo cały czas, dobra, i z dystansu. I gol! Pięk- to był dla mnie serio mega ładny gol. Teraz sobie zobaczcie w powtórce, jak to wyszło.
No. Ja takiego gole lubię z dystansu też strzelać. Ale jeszcze to, że strzeliłem gola w pierwszej połowie, nie oznacza, że na pewno mam wygraną, jakby gwarantowaną wygraną, no bo sami teraz widzicie. Też próbuję z dystansu, ale coś nie wyszło. Ja w ogóle teraz różnie strzelam, albo po prostu tak, wiecie, że nie tamtego przycisku nie klikam, tylko palcem przeciągam, no ale czasami ten przycisk klikam. No ale jak teraz widzicie, coś nie wyszło mi i jednak jest jeden jeden. No, tak sobie tu. Gol. Ale okej, teraz my spróbujemy jeszcze wyjść na prowadzenie dwa jeden w pierwszej połowie. No bo wąt... No, albo może dla tego gracza wyjdzie, nie wiem, dwa jeden zrobić. Ale dobra. Tutaj na razie patrzę, my chyba trochę porówno gramy. Każdy tak, no wiecie, porówno. Co? Karny? Aha. Dobra, ja daję na tamtą stronę prawą. Nie, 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 coś mi nie wyszło. Dobra. Już teraz przegrywamy dwa jeden, ale no, ale spokojnie, tutaj jeszcze nic nie jest zapewniona im jakby wygrana dla tego gracza i mój aut. No i z tego auta spróbujmy zrobić dośrodkowanie. Ajdź. Nie no dobra, pewnie teraz pierwsza połowa dwa jeden, już wątpię, żeby jeszcze ktoś strzelił gola. No dawaj, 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 dawaj. Jeju, chciałem to przyjąć i jeszcze spróbować strzelić, ale jak widzicie, już sędzia nie dał jeszcze troszeczkę czasu. Ale okej, teraz druga będzie połowa. F C Barcelona dwa jeden prowadzi. No, jakby teraz, w tym roku, jakby był mecz F C Barcelona Manchester City, to Manchester City by raczej wygrało. Chociaż nie jestem pewien. No ale raczej tak. W sensie ja bym tak uważał, jeżeli jesteś, jest ktoś mega fanem Ra-, F C Barcelony, jak i Realu, to nie wnikam. Ale po prostu je, dla mnie, ja wolę Manchester City od F C Barcelony, więc no. Faul. I żółta kartka. W ogóle ja widzowie sobie się zastanawiałem ostatnio, ile ja w fifie Mobile dostałem czerwonych kartek, co nie? Yy, no ale chyba dostałem ich czte-, trzy czerwone kartki, no i z cztery żółte. No bo ja tak do końca najczęściej no to dostaję tylko upomnienie.
Ale dobra. Tak, tak, tutaj sobie biegniemy. Ej, no nie, będzie trzy jeden. Dobra, gratuluję Cristiano Ronaldo. Super. No i teraz siu. I ten Manchester City, tam ten jakby plakat, on taki nie jest fajnie wyraźny. Ale i tak przypomina Manchester City, więc nawet dobrze zrobiony. W ogóle ja, widzowie, też myślałem nad zakupem stadionu jakiegoś. Będzie trzeba kupić, no bo po prostu na tym mi się nie chce cały czas grać, no chyba że jak czasami jakiś gracz chyba gra na jakimś stadionie, to i ja na nim gram, nie? Mimo że ma inny, no bo raz chyba tak miałem. A i nie wyszła akcja. Bramkarz nawet tutaj jest dobry, bo ja tego bramkarza kojarzę i chyba go znam. Tylko w jakim on grał klub? On gra klubie. Ale nie, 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 ja już go kojarzę, ja wiem, że oglądałem tam jego jakiś też mecz klubowy. Chyba że jest do kogoś podobny, ale raczej nie. Yy, Okej. Okay. Jakie to dziwnie powiedziałem, ale raczej nie. Dobra. Tutaj Messi, ej, on wszystkich kiwa, ale nie, bramkarz się spisał. Ej, rzadko chyba do, yy, w drugiej połowie mi dodają dwie minuty. W sensie tak, no, na teraz dziwnie mi się na to patrzy, ale nie, no cztery jeden. Dlatego w meczu zawsze jak wygrywasz, nie oznacza, że na pewno wygrasz cały mecz. No bo patrzcie, wygrywałem jeden zero i przegrałem cztery jeden pewnie. Tak. Tak. Dobra, widzowie, ja już się z wami będę żegnał. Dziękuję za oglądanie. Cześć.